A że jeszcze mam trochę na talerzu, to nagram może drugą część tej powiastki. Co ja proponuję? Generalnie wszystkim weganizm, wegetarianizm, bo to uspokaja, daje jakąś perspektywę, empatię. Bo tobie brakuje po prostu jakichś wyższych uczuć. Jesteś takim egoistycznym bucem, nastawionym tylko na siebie, narcyzem. A im bardziej jesteś zarozumiały, tym bardziej jesteś śmieszny, bo w życiu, żeby do czegoś dojść, to trzeba mieć dużo pokory, umieć słuchać innych, dobrych rad i tak dalej. Jak ktoś jest głupi, tak jak ty, ale mu się wydaje, że jest najlepszy, no to kończy właśnie jako taki frajer, bez prawa jazdy, bez umiejętności jazdy nawet na rowerze. Pośmiewisko wszystkich, no. I to jest ten taki nurt, rys psychopatyczny twojej osobowości, który powoduje, że ty tak naprawdę nie masz sympatii widzów, tylko wszyscy czekają na twój spektakularny upadek, a pchasz się w ten upadek sam coraz bardziej. To jest nieuniknione i faktycznie sam tego chciałeś w sumie, bo chciałeś wyświetleń, popularności. Oczywiście tam nie dorównujesz Krzyśkowi Kononowiczowi. To znowu wzbudza twoje kompleksy. Nie dorównujesz Meksykano. To znowu wzbudza twoje kompleksy. I tak dalej, i tak dalej.
Ale w sumie myślę, że szans na zmianę na lepszą to ty niestety nie masz, bo jakbyś miał, to już dawno byś z niej skorzystał, nie? Brniesz tą głupotę coraz dalej, to twoje patologiczne kłamstwo narasta. Na przykład w stosunku do mojego ojca, któremu tam już zacząłeś jawnie przypisywać przemycanie ludzi z Białorusi, co bardzo łatwo jest akurat sprawdzić, że on tak w ogóle nie napisał, bo przemyt z Białorusi, tak jak mu tłumaczyłem, to jest sprawa ostatnich tam paru lat. Mój ojciec nie pracuje już na granicy od 30 lat ponad, jest na emeryturze. Nie zna w ogóle już tych ludzi, tak samo na Białorusi, którzy pracowali w jego czasach. Zresztą im się zmieniły priorytety, bo tak jak kiedyś razem chronili granicę, to teraz ekipa po stronie białoruskiej akurat przemyca tych ludzi, nielegalnych imigrantów. Jak chodzi o atakowanie ludzi, którzy przemycają tam ludzie przez granicę, czy popierają przemyt, to akurat trafiłeś jak kulą w płot, bo jest zupełnie inaczej. Wiadomo, że to tam tak środowiska, powiedzmy, lewicowe, takie kosmopolityczne kierunki popierały i udzielały wsparcia tym nielegalnym imigrantom, powołując się na humanitaryzm, na prawa człowieka. Jest chociażby w Białymstoku taki kanał, który prowadzi były dziennikarz RMF FM i TVN, Piotrek Czaban. Kanał nazywa się Czaban robi Raban. I on tam regularnie atakuje Straż Graniczną właśnie za to, że jego zdaniem ludzie są wyłapywani na granicy, umierają w lesie i tak dalej.
I Piotrek oczywiście oficjalnie twierdzi, że on nie pomaga, chociaż organizował takie społeczne patrole, które przeczesywały lasy w poszukiwaniu tych nielegalnych emigrantów, żeby im pomóc, tam wręczyć śpiwór, koc i tak dalej. W tych patrolach uczestniczył nawet Maciej Żywno, który potem został marszałkiem Senatu, wicemarszałkiem. I jak został na tak poważnym stanowisku, oczywiście to zapomniał o tych ideach, dla których chodził po lesie. I oczywiście przyjął linię rządu, że mur na granicy jest potrzebny, musi być szczelny i Polska jest przeciwko nielegalnym imigrantom. Także Łukaszku, jak zwykle pojęcie o życiu nie masz, tak samo jak ze sprawozdaniami fundacji, które są zgodnie z prawem składane. Pojęcia to o niczym zielonego nie masz, bo nie masz prawa jazdy. Nie masz rozumu, nie masz honoru, nie masz przyzwoitości, nie masz celu sensu w życiu. Że pitolisz głupoty. Jedno twoje kłamstwo zaprzecza drugiemu. Dlatego jesteś śmiesznym błaznem. No i to w sumie chyba tyle, co mam do powiedzenia na ten temat. Życie cię wyjaśni. Sam się wyjaśniłeś zresztą. No nie wytrzymałeś ciśnienia i się znowu napiłeś. <coughs> I trafiłeś do choroszczy z karetką. Także twoje przypisywanie innym twoich własnych wad <coughs> jest prześmieszne w sumie.